ZROBIŁEM quiz z jej ulubionymi influencerkami, ale wszystko było zmyślone.
Skontaktowałem się z twoimi idolkami i wypytałem o takie rzeczy, żeby rzeczywiście cię zagiąć.
Mhm. Na pewno nie zgadnę wieku, daty urodzenia.
<laughs> Zacznijmy od pierwszej. Klaudia Sadownik.
Wiedziałam.
No i pytanie, jaką nietypową rzecz Klaudia wozi zawsze w swoim aucie? I masz ABCD.
No.
Maskotka Shreka jako taka maskotka szczęścia, mini zestaw do karaoke, rolka taśmy klejącej na wszelki wypadek, czy zapasowa para klapek?
Dobra, wiecie co, ja nie mam pojęcia, ale...
Że to... Co?
Serio, nie mam pojęcia.
Ona chyba we vlogach to mówiła kilka razy, tak mi zaznaczała.
Ja wiem, ale ja nie umiem zapamiętywać takich rzeczy.
<laughs>
Albo bym stawiała na maskotkę Shreka, albo bym stawiała na taśmę klejącą.
Okej. Jakbym odrzucił pół na pół, to masz jedną z tych, nie?
Taśma klejąca.
Dobrze.
Tak.
Ale to jest takie bardzo kobiece. Taśma klejąca na wszelki wypadek.
Coś mi się świta, że ona...
Okej.
Tak.
Teraz czas na Vanessę Rojewską, a więc wspólna znajoma, więc tutaj też łatwo było o odpowiedź.
O, no.
Jaką umiejętność ma Vanessa, a rzadko się nią chwali? Potrafi zrobić szpagat. B. Zna teksty wszystkich piosenek Sanah na pamięć. Umie rozpoznać smak każdego chipsa z zamkniętymi oczami. Umie składać bardzo dobrze origami. Mi to jak to napisała, to ja wiedziałem, nie?
A mi się wydawało, że napiszę, że właśnie ten taniec towarzyski.
Spośród tych odpowiedzi Vivi postawiła na szpagat.
Wydaje mi się, że szpagat, tak?
Tak, dobra. I trzecie, i tutaj możesz być w szoku, najtrudniej było się dostać, bo to zrobiłem przez pośrednika, przez innego znajomego, Andziaks. Więc mocne, mocne, mocne.
Wow.
Jakie nietypowe hobby Andziaks miała w podstawówce?
Ja oglądam Andziaks, ale nie aż tak, żeby oglądać jej każdy filmik, więc
Gdzieś tam przemycone. Okej.
Przy Andziaks też odpowiedzi były ciekawe.
wydaje mi się, że albo gumy turbo, albo pisanie listów do samej siebie.
Kola.
Vivi wybrała tylko jedną.
Dobra, ja strzelam w gumy turbo, no.
Czyli gumy turbo. No dobrze, 3 na 3.
Tak?
Ej, można powiedzieć, że jesteś fanką, kamyczek.
Nie, dobra, on mnie wkręca w tym.
Wszystkie pytania były zmyślone.
Wiedziałam.
<laughs>
Nie, a ja powiedziałam, że coś mi tu nie pasuje.
Chat GPT zrobił wszystko.
Czemu mi się coś kojarzyło, że Klaudia Sadownik trzyma... Nie, jakaś influencerka trzyma taśmę w samochodzie.
Ale może się okaże, że rzeczywiście Chat GPT znał pasję i któraś z tych była prawidłowa. Klaudia, Vanessa lub Andziaks, piszcie w komentarzu.